Psalm trzydziesty. Dziękczynienie za wybawienie od śmierci. Psalm Dawidowy. Pieśń na poświęcenie przybytku. Wysławiać Cię będę, Panie, bo wyciągnąłeś mnie z toni i nie pozwoliłeś wrogom moim cieszyć się ze mnie. Panie Boże mój, wołałem do Ciebie i uzdrowiłeś mię. Panie, podniosłeś z otchłani duszę moją, ożywiłeś mnie pośród tych, którzy schodzą do grobu. Wysławiajcie Pana, święci Jego, i wyznawajcie święte imię Jego. Bo tylko chwilę trwa gniew Jego, ale życzliwość Jego całe życie. Wieczorem bywa płacz, ale rankiem wesele. A ja pewny siebie powiedziałem: nie zachwieję się na wieki. Panie, w życzliwości swej postawiłeś mnie na potężnej górze, a gdy zakryłeś oblicze swoje, zatrwożyłem się. Do Ciebie, Panie, wołałem i Pana błagałem o zmiłowanie. Jakiż zysk z krwi mojej, z mojego zejścia do grobu? Czy proch może Cię wysławiać? Czy może zwiastować wierność Twoją? Wysłuchaj, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź moim wspomożycielem. Zmieniłeś skargę moją w taniec, rozwiązałeś mój wór pokutny i przepasałeś mnie radością, aby dusza moja śpiewała Ci i nie zamilkła. Panie Boże mój, będę Cię wiecznie wysławiał. Amen.